Tak wygląda osoba po czterech, no troszeczkę ponad czterech godzinach snu. Na dzień dobry znowu moje kartki. Muszę je wypisać w pierwszej kolejności, bo jeśli tego nie zrobię, to po prostu e, nie wyślemy i w końcu dzisiaj nie zdążą dojść na święta, więc ja wypisuję teraz moje kartki, zapakuję je w koperty i po śniadaniu lecimy na pocztę. Wybrałam już rozmiary kopert, muszę je teraz zapakować. Te większe kartki mam niestety takiej wielkości koperty, więc chyba je zagnę w pół. No i do każdej takiej kartki, jak widzicie, wrzuciłam kawałek opłatka, więc z osobami, z którymi nie będziemy się widzieć, w ten sposób podzielimy się opłatkiem. Teraz pokażę Wam mój sposób na kawę. Ja ogólnie nie lubię smaku kawy, ale ta kawa jest dla mnie znośna. Wsypuję sobie dwie łyżeczki kawy rozpuszczalnej i do tego będzie to taka czekoladowo-kawowa kawa. Taki kubuś puchatek tu chyba mam, wsypię sobie ze trzy, a co tam? Zaleję sobie teraz odrobiną gorącej wody i... A w rondelku spieniłam sobie mleko, więc robię takie cappuccino bardziej. Wlewam sobie do mojej kawki z dużą ilością pianki. A na koniec posypię sobie jeszcze odrobiną kakao. Tada! Na kalendarz adwentowy wczoraj specjalnie pominęliśmy jeden dzień, bo byliśmy chyba o jeden do przodu, bo wydaje mi się, że okienko to największe dwudziesty czwarty musimy otworzyć w dniu Wigilii, a dzisiaj otwieramy osiemnastkę, tak? Zobaczymy, co tam będzie. Jakieś ciasteczko. Co to? Ciacho. No to już mam się ciasteczko, tylko kwiatek. Pokaż, jak wygląda kwiatek. Pokaż, jak wygląda kwiatek. Odwróć. Pokażemy. Jak... To nie jest ciacho, to jest kwiatek. O, tak wygląda kwiatek. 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 Ciacho. No to niech będzie ciacho. Dobre ciacho? Mniam, mniam.
Kwiatek.
Kwiatek, jednak kwiatek. Dzisiaj postanowiłam Was nie straszyć i zrobiłam sobie bardzo szybki, delikatny makijaż. Dosłownie nie zajęło mi to dłużej niż dziesięć minut. Rzucę sobie tylko jakiś błyszczyk. Jesteśmy już po śniadaniu, wypiliśmy kawę, moja córeczka wypiła soczek malinowy. Teraz się zbieramy, idziemy w końcu na tą pocztę, bo normalnie już zaczynam wątpić, czy te kartki wyślę w tym roku. Jesteśmy na dobrej drodze dojścia do, e, na pocztę. Już tu widzę, że moje usta wyglądają zarąbiście, ale to jest ochronna Pomadka z Nivei, ta perłowa, więc niestety takie pomadki mi nie służą, ale tylko taką ochronną miałam pod ręką. No i jednak wyślę te kartki, uda nam się. Jeszcze mam jeden prezent do zapakowania i nadania, ale zrobię to wszystko na poczcie. Pogoda jest fajna, wbrew pozorom. Jest cieplutko, nie wiem w sumie ile jest, ale na pewno jest na plusie. Jest dosyć wilgotno, ale nie ma jakiegoś dużego smogu w Krakowie, więc można chociaż na pół godzinki sobie wyjść, więc korzystamy jeszcze, się przewietrzamy. Tutaj jest moja torba z rzeczami do wysłania. Moja córeczka jest bardzo grzeczna. No i pomykamy na tą pocztę. Chciałabym Wam jeszcze pokazać moją czapkę, tak się prezentuje na mnie. Jest komin i wzięłam też e, mitenki, ale tak naprawdę czapka i taki gruby szalik jest troszeczkę zbędny, bo jest naprawdę na plusie i pięknie. Taki delikatny wiaterek wieje, więc ubrałam mimo wszystko, bo nie chcę się rozłożyć na święta, a i tak cały czas mam jeszcze katar i trochę zawalone zatoki, więc czapka musi być mimo wszystko. Mua. Misja wykonana. Jak widać, torba pusta, listy poszły. Zdążyłam rzutem na taśmę. Przyjechał akurat pan, który odbierał e, paczki i listy, więc e, od razu dzisiaj pójdą w świat. No a w torbie widzicie mały hol zakupowy, książ- pszczółka Maja, gazetka dla mojej córeczki. Będę robić jeszcze jedną e, parę podkładek pod filiżanki. No i wracamy do domu. Łapiemy ostrość. O tak. Jeszcze kilka przemyśleń z mojej strony. Wszystko wskazuje na to, że chyba i w tym roku święta Bożego Narodzenia będą bez śniegu. Naprawdę wątpię, żeby zdążył przez ten tydzień spaść śnieg. Jest naprawdę bardzo ciepło, fajnie. Więc może jeszcze skorzystamy i pochodzimy troszeczkę na spacerku. Zobaczcie, jak jeszcze dużo zielonej trawy jest. Na niektórych drzewach jeszcze liście do końca nie spadły. Po prostu nic, tylko jeszcze przebiśniegów brakuje i wiosna pełną gębą. Na koniec Wam jeszcze zaśpiewam, bo moja córeczka ma gazetkę z dodatkiem Biedronek i właśnie idziemy i śpiewamy. Tylko Biedronka nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka. Myśmy, jak widzicie, jest trochę inne tło, ponieważ jestem u sąsiadki i pokażę Wam choinkę, bo zrobiła pierniczki, ozdobiła już pierniczki i powiesiła na choinkę. Ja jestem troszeczkę w tyle, aniżeli ona, więc obczajcie sobie jej choinkę.
O, ja niestety nie mam miejsca na taką metr osiemdziesiąt choinkę, więc muszę obejść się smakiem, ale tutaj pokażę Wam bucik, który ustroiła. Jak widzicie, jestem na tle mojej stacji dowodzenia, na której zazwyczaj nagrywam dla Was filmy, lecz ten film nie pójdzie na mój główny kanał, lecz na kanał mamuśkowy, Okiem Matki. Serdecznie Was zapraszam i będę nagrywać film, w którym powspominam sobie święta, które spędziłam już z moją córeczką, więc jeśli jesteście ciekawi tego tematu i tego, co mam w tym temacie do powiedzenia, to pewnie ten film już jest na kanale i znajdziecie go na dole pod filmem w opisie, więc Was zapraszam oczywiście bardzo serdecznie. A ja teraz zabieram się za nagrywanie. I po nagrywkach zgrywam materiał i zabieram się za jego składanie, ponieważ moja córeczka jeszcze śpi, w międzyczasie coś może przekąszę, więc do zobaczenia za chwilę. Dziś na kolację będę serwować pizzę. Zobaczcie, jak mi pięknie wyrosło ciasto. Przysmażam pieczarki, sos do pizzy jest już gotowy. A jeśli chodzi o dodatki, mam tutaj kiełbaskę, ogórek kiszony, który fantastycznie pasuje do em, pizzy. Tutaj mamy trochę papryki i oczywiście mozzarella. Moja córeczka mi pomaga, więc za chwileczkę będziemy składać wszystko w całość. I pizza jest gotowa, czekamy aż ostygnie i zabieramy się za jedzenie. Wykonałam demakijaż i powiem Wam kilka słów na temat tego kremu pod oczy, ponieważ się na niego zdecydowałam ostatnio, bo skończył mi się mój krem pod oczy z A A i okazało się, że mam chyba trzy czy cztery kremy pod oczy czekające w kolejce. I jeśli chodzi o ten kremik, myślałam, że będzie się szybciej kończył, ale widzę, że starczy mi co najmniej na trzy miesiące, jak nie więcej, codziennego stosowania. Ten brązowawy żelik jest na powieki, kremik jest pod oczy, strasznie delikatny. Ten na powieki troszeczkę je zlepia, trzeba chwilę poczekać, aż się wchłonie, ale naprawdę tak jakby troszeczkę liftingował te powieki, więc powiem Wam, że fajna sprawa naprawdę. Pokażę Wam jeszcze jego nazwę. Najlepsze jest to, że kupiłam go za piętnaście złotych, a seria Anew z Avonu jest naprawdę bardzo fajna.
Na koniec trochę Was postraszę brakiem makijażu. Jestem już wykąpana, ekipa już śpi, a ja oczywiście zabieram się za nocne edytowanie filmów. Zgrywam materiał, który dla Was dzisiaj nagrałam. Zrobiłam też listę filmów, które chcę Wam do końca roku nagrać, więc mam nadzieję, że wywiążę się ze swojego postanowienia. Jutro planuję naprawdę bardzo ambitny dzień, więc mam nadzieję, że uda mi się to wszystko zorganizować na tyle, żeby to wszystko ogarnąć. I bardzo się cieszę, że udało mi się wysłać kartki i zamówiliśmy już jeden prezent świąteczny i też mój mąż wymyślił prezent dla mojego chrześniaka, więc jestem bardzo zadowolona. Teraz tylko zrealizować resztę pomysłów, czyli weekend jest zaplanowany na szukanie ostatni, na ostatni gwizdek oczywiście prezentów, więc zobaczymy, jak to nam wszystko w toku wyjdzie. W chwili obecnej dzięki za uwagę, za to, że byliście ze mną tego dnia i do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie.